Wiecie, ja się wychowałem w, w rodzinie, gdzie był alkohol, plus jeszcze ta rodzina była taka typowo kryminogenna rodzina. Ojciec, wujkowie, całe, całe grono te jego towarzystwa, to wszystko było świat kryminogenny, gdzie się utrzymywali z przestępstw. I, no i na tamte czasy żyło im się świetnie, bo słuchajcie, bardzo fajnymi samochodami jeździli, dużo złota mieli na sobie. Fajnie się prowadzili, zawsze uśmiechnięci, nie pracowali. Jak ja to na tamten czas widziałem, byli to panowie życia. I ja wam powiem, że jak zacząłem dorastać w tym, w tym całym gronie, ja, ja też zapragnąłem taki być. Ja pamiętam już w szkole podstawówce, w podstawowej szkole już twierdziłem, że, że, że praca jest dla wariatów, że tutaj są takie czasy, że trzeba szybko y, nakraść, narabować, żyć, cieszyć się z tym życiem. I tak, tak właśnie ja miałem takie swoje plany, ale, ale ja tego nie, ja nie zauważyłem na tamten czas, że ja mam skłonności do alkoholu, bo ja pamiętam już w szkole podstawowej nadużywałem tego alkoholu, ja nigdy nie potrafiłem wypić normalnie, zawsze się upijałem, jak to my mówimy, do zgonu. Ale słuchajcie, ja też pamiętam, że na tamten czas mi alkohol dużo pomagał mi w podstawówce, tak jak i później w, w późniejszych swoich latach swojego życia, bo ten alkohol mi dawał tą swobodę taką, wiecie, ja, ja czułem się po nim świetnie się czułem, bo ja byłem rozgadany, roztańczony, potrafiłem z dziewczynami zagadać. No a w późniejszym życiu też, jak to na tej naszej Pradze, no, żeby coś tam znaczyć, coś sobą reprezentować, trzeba było być agresywnym i, i ten alkohol też tą agresję mi dawał i, i tak też się moja ta kariera zaczęła, plus jeszcze słuchajcie, ja, <clears throat> to moje towarzystwo, ja, <clears throat> ja innego towarzystwa nie znałem jak y, towarzystwo ulicy, czyli ten kryminogenny świat, bo ta stalowa, mała, inżynierska, ta cała nasza y, ten trójkąt bermudzki, jak na to wtedy mówili, to, to wszystko było właśnie z takich, z takiego otoczenia, słuchajcie, ja, ja tak się wychowywałem, ja, ja pamiętam, non stop był tylko alkohol, imprezy, balety i, i no i, i tak to się u mnie toczyło, ale też tak jak teraz wspomnę, słuchajcie, ja, ja pamiętam w swoim wcześniejszym latach życia, że ja bez alkoholu byłem takim wystraszonym chłopakiem, który nie miał, nie miał ani tej pogody ducha, ani nie był uśmiechnięty, tylko czegoś wiecznie mu brakowało.